Moi drodzy, nie wiem, czy już tej historii wam nie opowiadałem kiedyś. Kiedyś ją opowiadałem, ale nie wiem, czy wam. Więc zaraz mi powiecie, czy ją znacie. Ale historia mi pasuje do dzisiejszej Ewangelii. Rzecz się działa w Hiszpanii, w Madrycie. Młody chłopak imieniem Taco, który miał bardzo bogatego ojca, pokłócił się z tym ojcem strasznie i, i uciekł z domu. Po tygodniu, jak go nie było, to ojciec zrozumiał, że sprawa jest poważna. I, i wtedy zaczął go, zaczął go szukać. Szukał go pięć miesięcy i go nie znalazł. I wpadł na pomysł, że da ogłoszenie do gazety. Wykupił pierwszą stronę w gazecie, w madryckim dzienniku i napisał: Taco, tutaj twój tata, wszystko ci przebaczyłem, kocham cię, spotkajmy się we wtorek o dwunastej w hotelu Montana. I we wtorek o dwunastej w hotelu Montana zjawiło się osiemset chłopaków o imieniu Taco, którzy szukali pojednania ze swoim ojcem. osiemset. Mówiłem tą historię, czy nie? Nie? Pewnie mówiłem, tylko nie słuchacie na, na kazaniach, nie słuchacie. Wydaje mi się, że mówiłem ją, ale ona mi się bardzo podoba. Zobaczcie, ta historia nas uczy czego? Każdy z nas potrzebuje ojca. I duży, i mały, i stary, i młody, i ładny, i ładny. Wszyscy, wszyscy potrzebujemy ojca. Dzisiejsza Ewangelia nam mówi o tym, że Bóg jest tym ojcem, którego tak potrzebujesz. To Bóg jest tym ojcem, którego tak bardzo ci potrzeba i którego tak bardzo szukasz, bo my wszyscy jesteśmy jak ten Taco. I dzisiejsza Ewangelia, Jezus mówi tak. Kiedy się modlicie, mówcie Ojcze. Kiedy się modlicie do Boga, mówcie Ojcze. W zasadzie nawet nie Ojcze, bo to Abba to jest, wiecie, że to nie jest Ojcze, to jest tatusiu, to nawet nie jest tato. To jest tatusiu, takie czułe tatusiu. I, i tak powinniśmy się modlić. Tatusiu nasz, który jesteś w niebie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bo Bóg jest dobrym tatą. Każdy z nas jest Jego ukochanym dzieciątkiem, jesteś ukochaną córeczką, ukochanym synkiem Pana Boga. Jesteś skarbem dla Boga. Dla Pana Boga jesteś ważny i potrzebny. Dla Pana Boga jesteś chciany. I Pan Bóg by życie swoje oddał za, za ciebie. Nie tylko swoje, bo oddał życie swego Syna. Jezus umarł za nasze grzechy. Jezus oddał swoje życie za nas. Więc Bóg jest dobrym Ojcem i to jest przesłanie dzisiejszej Ewangelii. Oczywiście jak jest relacja trudna z Ojcem Ziemskim, ktoś ma trudne relacje z tatą swoim, to, to trochę trudniej mu przyjąć tego Boga jako Ojca. Więc ważne jest, żeby za naszych ojców się modlić. Ważne jest, żeby robić wszystko, żeby nasze relacje z, z ojcami były zdrowe. Ale to nawet to nie jest przeszkodą. Dla Pana Boga to nie jest przeszkoda. Nawet twoja trudna relacja z ojcem nie jest przeszkodą dla Boga, żebyś, żebyś go przyjął jako ojca, żeby on był twoim ojcem.
I Jezus dalej mówi: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Pierwszą rzeczą, o którą powinniśmy się modlić i prosić, to jest to, żeby to imię było znane wszystkim. Jezus na pierwszym miejscu daje tą prośbę. Święć się imię Twoje, niech Twoje imię będzie znane, niech, niech wszyscy pozna, poznają tego dobrego Ojca. Niech wszyscy, niech wszyscy temu dobremu Ojcu się pozwolą pokochać. Niech wszyscy, niech wszyscy się zgodzą na, na to, żeby być dziećmi tego Ojca. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, niech Twoje imię się święci, niech święcą Twoje imię wszyscy ludzie, niech Cię znają i kochają. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Niech Twoja miłość rządzi tym światem. Niech miłość Twoja króluje tutaj. Niech ta miłość, która rządzi niebem, niech ta sama miłość rządzi tutaj. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, która jako w niebie, tak i na ziemi. Niech, niech się dzieje Twoja wola. Ty, Panie, wiesz lepiej, czego ja chcę. My czasem o głupie rzeczy prosimy. A Pan Bóg wie, czego nam potrzeba. Jest, jest Ojcem, który, który daje nam to, co najlepsze. No i wreszcie to, to o tym przebaczeniu. Przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy. Pan Bóg jest Ojcem przebaczającym. Pan Bóg nie pyta, nie zadaje pytań. Pan Bóg daruje zawsze, bo jest Ojcem kochającym, przebaczającym. Jego przebaczenie to jest znak firmowy Pana Boga. To jest Pana Boga najbardziej poznasz po przebaczeniu. Oczywiście nigdy nie wolno zapominać, że każdy grzech to jest, to jest zranienie tego serca kochającego. Grzechu nie wolno lekceważyć. Pan Bóg jest przebaczający, Pan Bóg jest miłosierny, ale, ale każdy grzech rani serce Boga. I, i dlatego grzechu nie wolno, nie wolno lekceważyć. Ale to jest ten tata, to jest ten tata, który, który, którego dzisiaj Jezus przed naszymi oczami, którego Jezus przed naszymi oczami dzisiaj, dzisiaj maluje.